Chyba nie ma ogrodu bez chwastów. I nie tylko chwasty bywają pożyteczne, bo na przykład są roślinami ziołoleczniczymi, takimi, które możemy też wykorzystywać w kuchni, ale w ogrodzie jest kilka ich zastosowań. A jakich? Najczęściej chwasty lądują w kompostowniku i w trakcie sezonu może się okazać, że tej żywej zielonej masy jest znacznie więcej niż brązowej. Brakuje nam suchej brązowej masy. Dlatego wypielone czy skoszone chwasty możemy ułożyć na słońcu na kilka dni, żeby dobrze się wysuszyły. I wtedy mamy tą suchą masę, którą możemy dodawać do kompostownika albo też do innej metody, o której wspomnę za chwilę. I takie sucholce możemy również wykorzystać do ściółkowania roślin posadzonych w gruncie, ale również tych w donicach. Tutaj jednak trzeba uważać z grubością takiej ściółki. 5-6 cm to jest takie optimum. Im więcej takiej ściółki, im bliżej rośliny, to niestety przez to, że to często zagniwa, jest spore ryzyko, że nasze rośliny nie będą się najlepiej czuły w takim otoczeniu. Chwasty możemy również wykorzystać na przykład do wypełniania donic czy podwyższanych zagonów, ale warto mieć kilka kwestii na uwadze. Unikajmy roślin, które mają zawiązane nasiona, czy takich chwastów, które mają rozłogowe korzenie, bo nawet po zasypaniu ziemią, w której docelowo będziemy uprawiali rośliny, to te zaczną się ukorzeniać i wybijać, a nasiona, jak w następnym roku będziemy tutaj grzebali w ziemi, to mogą wyjść wyżej i zacząć kiełkować. O, patrzcie, tutaj wysypywałam korą trociną, w której był perz i został tylko jeden fragment przysypany trociną i to się ukorzeniło, puściło. Więc jak taki chwast wyląduje w kompostowniku czy w donicy z ziemią, to będzie rosło dalej. Wiadomo, że chwasty konkurują z roślinami użytkowymi czy ozdobnymi o przestrzeń, wodę, składniki odżywcze w glebie, ale jeżeli mamy jakieś fragmenty ogrodu niezagospodarowane, to lepiej, żeby rosły chwasty, bo one też pełnią bardzo ważną wtedy funkcję. Chronią glebę przed erozją. Są takie chwasty, które im częściej kosimy, przycinamy, tym bardziej je osłabiamy, a te wybijają coraz słabiej, coraz gorzej rosną, więc tym sposobem niektórych chwastów możemy się pozbyć. Jak mamy takie dzikie, zarośnięte zakamarki ogrodu i skosimy chwasty, będziemy je regularnie kosili, to to, co wykosimy, warto zgrabić, bo możemy to wykorzystać na kilka sposobów. Jak macie świeżo zakładane ogrody, a nawet i starsze ogrody, gdzie gleba wymaga dopracowania, poprawy, to to, co się u mnie fantastycznie sprawdza, to wszelkie wypielone chwasty po prostu pozostawiam tak na wierzchu. Słońce je obsusza, to się z czasem rozkłada i wszystkie składniki odżywcze, które roślina pobrała z gleby, z powrotem je oddaje. Jak ta rabata była w trakcie zakładania i ona też powstawała etapami, nie było to jeszcze wyściółkowane, to rośliny właśnie okładałam warstwą wypielonych chwastów, tak na 5 cm. Też nie możemy przesadzić, bo to zaczyna gnić. Staramy się też za bardzo nie dotykać rośliny, ale najważniejsze, żeby wokół właśnie takiej świeżo posadzonej rośliny Wyłożyć glebę, dzięki temu woda wolniej paruje i więcej wilgoci zachowujemy w glebie. Może to nie wygląda najlepiej, ale ma pełnić swoją funkcję i to jest najważniejsze, bo na pewno lepiej jest to wyłożyć chwastami, niż miałaby pozostać taka czysta, wypielona ziemia. Takie chwasty możemy również wykorzystać jako gnojówki. Gnojówki z pokrzyw chyba zna każdy. Tak samo możemy wykorzystać chwasty. Wrzucamy do naczynia, zalewamy wodą, tak żeby wszystkie zielone fragmenty były zalane wodą, pod wodą. Możemy docisnąć kamieniem. Przykrywamy czymś, tak żeby też był dopływ powietrza, możemy przykryć jakąś tkaniną. Co kilka dni mieszamy i po 2 tygodniach mamy gotową gnojówkę. Gdy ją stosujemy, to rozcieńczamy tak samo jak gnojówki z pokrzyw 1 do 10, czyli 1 litr gnojówki na 10 litrów wody. Możemy taką gnojówkę dosyć długo przetrzymywać, tygodnie, miesiące, ale im dłużej stoi, to warto pamiętać o tym, że tych substancji, pierwiastków jest coraz więcej. Dlatego gdy chcemy dalej to stosować po pewnym czasie, to jednak warto to jeszcze bardziej rozcieńczyć, żeby nie popalić roślin. Ja też wychodzę z takiego założenia, że jeżeli chodzi o nawożenie, to lepiej stosować mniejsze dawki, ale trochę częściej. Takie gnojówki możemy nie tylko wykorzystywać do nawożenia, ale również do opryskiwania, do nawożenia dolistnego. Możemy również zalewać kompost świeżo zakładany, czy na przykład gdy zakładamy podwyższane grządki, czy uprawy w donicach, to po wypełnieniu na dnie takimi materiałami, o których wspominałam w filmie na ten temat, podlinkuję go Wam w opisie, to możemy też zlać taką gnojówką, ale rozcieńczoną. Jest jeszcze jedno dosyć ciekawe rozwiązanie, jak na przykład mamy zapchany cały kompostownik, to jeżeli mamy niewykończone ścieżki warzywników w ogrodzie, wykładamy kartonami, tekturą. Możemy sobie docisnąć kamieniami na początek. Fajnie to zwilżyć, żeby było lepiej dociśnięte do gleby. I na to sypiemy chwasty. I to, co wypielimy z grządek, zamiast na przykład rzucać do ściółkowania, to rzucamy na ścieżki i po kilku miesiącach, tak naprawdę na następny sezon, na ścieżkach będziemy mieli kompost, który będziemy mogli wykorzystać na zagonach. W walce z chwastami najważniejsze jest to, żeby nie dopuścić do ich kwitnienia, żeby nam się nie rozsiewały, no i żeby się pozbywać, wykopywać te chwasty wieloletnie. Większość roślin, które tak często ścinamy dziabką, zamierają. Oczywiście są wyjątki, jak na przykład perz czy powój, ale tak często ścinane chwasty pozostawiają korzenie w glebie, które też czasem się rozkładają, czyli wzbogacają glebę, ale też powodują to, że gleba jest pulchniejsza. Ja często wydziabane w ten sposób chwasty pozostawiam. Oczywiście jest ryzyko, że to się ponownie ukorzeni, dlatego ja dziabanie staram się robić wcześnie rano, żeby przez cały dzień na mocnym słońcu to wszystko ładnie obeschło. Możemy dawać je do dołka przed posadzeniem roślin, a fantastycznie się sprawdzi na przykład skrzyp, podagrycznik i przede wszystkim pokrzywa. Na tak wysypane chwasty w dołku warto nasypać jeszcze cieniutką warstwę ziemi, ziemi z kompostownika, kompostu i dopiero wtedy posadzić rośliny, nie bezpośrednio w tych chwastach. Ale wykorzystując chwasty w ten sposób, to uważajmy na takie, które mają zawiązane nasiona i które posiadają kłącza. Jak nie mamy kompostownika, to wypielone chwasty możemy wrzucać do różnych doniczek, a fajnie też zbierać w worki po korze czy po ziemi, tylko warto je wywrócić na lewą stronę, na czarną stronę, zrobić nakłucia, dziurki i do takich worków oprócz zielonej masy też warto dodawać mniej więcej w takim samym stosunku, czy 40 do 60 żywej masy do suchej, ale jak nie mamy suchej masy, to takie wypielone chwasty układamy na tekturze, żeby to się ładnie podsuszyło na słońcu kilka dni i mamy suchą masę, którą możemy dodawać do worka albo do kompostownika. Takie worki przetrzymujemy w zacienionych zakamarkach naszego ogrodu. Też nie ma co się łudzić, że się na zawsze pozbędziemy chwastów. Te będą przywiewane przez wiatr, przenoszone przez zwierzęta, chociażby przez ptaki. Cały czas będą się pojawiały, nawet na ściółkowanych rabatach. Może być również taka sytuacja, że na przykład szałwia omszona czy kocimiętki porozsiewają się nam na przykład między płytami na ścieżkach, czyli też już są chwastami. To, co ja robię z chwastami, które są tak przerośnięte, że też oprócz nich zrywa się dużo ziemi, to ja sobie składuję w jednym miejscu na słońcu, żeby to mi obeschło, a później pazurkami pozbywam się ziemi, którą mogę gdzieś wykorzystać do podsypywania, nie wiem, na ścieżkach, a zielone fragmenty wykorzystuję na różne sposoby. Niektóre chwasty trzeba naprawdę głęboko wykopać, bo jak pozostawimy fragment korzenia, to nam wybiją. A najgorzej, przynajmniej u mnie w ogrodzie, to jest z perzem. Był problem z powojem, ale trzeba było go głęboko wykopywać, dokopać się jak najgłębiej do korzeni. I jest go coraz mniej, ale na pewno jeszcze się pojawi w tym roku. Pora na pozbywanie się chwastów też jest dosyć istotna, żeby nie było za mokro, żeby nie kopać w błocie, nie grzebać w błocie, ale też żeby nie było za sucho, zwłaszcza gdy mamy glebę gliniastą, bo zrobi się taka skorupa, że będzie ciężko cokolwiek usunąć z gleby. I właśnie, jeżeli chcemy mieć stuprocentową pewność, że z takich kłączy perz nam nie odbije, to najlepiej go składować w czarnych workach. Jak pielimy na rabatach, grządkach i widzimy, że ziemia jest mocno podniesiona do góry przez to, że wypieliliśmy chwasty, to warto zlać to wodą, żeby ta ziemia troszeczkę siadła. Ja działam dalej, a Wam polecam ten film. Dziękuję za komentarze, za posadzone łapki w górę pod filmem. Przyjemnej i owocnej pracy w ogrodzie. Do następnego. Pozdrawiam.